Dwaj cioteczni bracia, dwie różne osobowości i jedna podróż, która wszystko zmieni. Oto Prawdziwy ból. Film, który daje do myślenia. Ale czy dostarcza wystarczających emocji? Dla mnie lekko za płasko. Ja jestem Michał, gadam o filmach, więc pamiętajcie, obserwujcie po więcej. Ben i David, bracia cioteczni grani przez Jesse'ego Eisenberga i Kierana Culkina, jadą do Polski, by uczcić pamięć swojej babci. Wycieczka staje się szybko czymś więcej niż tylko sentymentalną wyprawą. Jeden zamknięty, drugi impulsywny. Jeden chce przeżyć podróż, drugi chce uciec od samego siebie. Babcia ta sama, a panowie zupełnie inni, jak ogień i woda. A wszystko to w tle polskich krajobrazów, małych miasteczek i miejsc naznaczonych Holokaustem. Reżyser Jesse Eisenberg pokazuje, że trauma potrafi przenosić się przez pokolenia, nawet jeśli nie chcemy o niej mówić. Bohaterowie tak naprawdę odkrywają swoje relacje. Ta podróż to impuls dla nich, żeby się zbliżyć, ale przede wszystkim poznać się i zrozumieć nawzajem. Obaj muszą uleczyć swój ból, ale każdy z nich musi to zrobić na swój sposób. A z rodziną dobrze wychodzić, ale nie tylko na zdjęciu. Kieran Culkin wymiata i absolutnie zasłużył na Oscara, ale tak naprawdę emocjonalne skoki mogłyby być jeszcze większe. Czy wy też uważacie, że za płasko? I pamiętajcie, obserwujcie po więcej.